Chyba je lubi. O rety! Robi się coraz większy! O nie, jest większy od sera!
Oh, no!
Nie jedz więcej tych cukierków! Co robić? O rety! Szczur zaraz przejmie miasto! Trzeba go powstrzymać!
All right.
Zaraz to zrobię. Też zjem cukierki i się powiększę. Pokonam szczura i uratuję nasze miasto. Zaraz zobaczycie. O tak, nie pokonasz mnie, ty wredny szczurze. Chodź tu! Oskar wyzywa cię na pojedynek. No dalej, na co czekasz?
Oh my God!
Ojej! O rety, Oskar, trzymaj się! Brawo! Pokaż mu! No masz! Hurra! Udało ci się! Załatwiłem go! A teraz wyślę tego szczura prosto w kosmos!